Tradycja budowania szopek bożonarodzeniowych sięga lat 30. IV wieku naszej ery. Przez poszczególne epoki sposoby wykonywania szopek ewoluowały. Dziś te bożonarodzeniowe budowle wykonuje się praktycznie ze wszystkiego, zgodnie z wyobraźnią budującego. Tę wyjątkową tradycję podtrzymuje Puławski Ośrodek Kultury Dom Chemika za sprawą organizowanego co roku konkursu na bożonarodzeniową szopkę przestrzenną. W czwartek organizatorzy podsumowali tegoroczną edycję konkursu i nagrodzili autorów najwyżej ocenionych prac.
Jak co roku. Jury miało problem z wyborem najlepszych tych prac, ponieważ to jest konkurs. Zostały wybrane najlepsze oczywiście szopki. Jest ich całkiem niemało. Prac wpłynęło ogólnie 23. Natomiast poziom był naprawdę wysoki. Wiele prac nagrodziliśmy, bo były tego warte. Przeróżne techniki, bardzo, bardzo nietypowe niektóre, oryginalne pomysły. Prace napłynęły z terenu całego powiatu, z różnych instytucji, ze szkół. Jak co roku również celem właściwie tego konkursu jest też integracja rodzinna, więc pojawiły się jak zwykle też szopki rodzinne. Były indywidualne prace, ale cieszymy się bardzo, że rodziny biorą udział w tym konkursie i zachęcamy oczywiście jak najbardziej do dalszej współpracy w tym zakresie.
Konkurs szopek ma w sobie coś takiego, co daje nam poczucie bliskości tych świąt Bożego Narodzenia i tej przedłużonej tajemnicy przeżywania tych świąt na nowo. Można powiedzieć, że święta Bożego Narodzenia czy ich wartości powinny nam towarzyszyć przez cały rok, ale wykorzystujmy ten okres do 2 lutego, gdzie w tradycji polskiej śpiewa się kolędy i rozmawia się o świętach Bożego Narodzenia. Wykorzystajmy ten czas do tego, aby te ogólnoludzkie nasze wartości kształtować i stawać się coraz lepszym człowiekiem. Celem tego konkursu Bożonarodzeniowa Szopka Przestrzenna jest również pewna integracja rodzinna, integracja zespołowa, integracja grupowa, tak żebyśmy wspólnie tworzyli to wielkie dzieło kultywowania polskiej tradycji, ale również i krzewienia tych wartości wynikających z tajemnicy Bożego Narodzenia.